Hej, witam was bardzo serdecznie, jestem Pawik, a to jest kolejny dwudziesty ósmy odcinek mojej serii, w której odpowiadam na zadane przez was pytania i zabieramy się do odpowiadania. Zapraszam. Ok, zaczynamy od pytań, które otrzymało łapki w górę i więc Kuba cztery zero dziewięć pięć pięć pyta: grałeś kiedyś we Free Running? Nie grałem, nie wiem jaka to jest gra, jaki to jest typ gry, nie grałem, nie spotkałem się z tą grą. Lubisz parkour? Tak, parkour jest fajny, parkour jest całkiem spoko, jednak jakimś takim wielkim fanem nie jestem. Gdzie najczęściej jeździsz na wakacje? To zależy, yy, staramy się tak właśnie jeździć co roku gdzie indziej. Yy, taka ciekawostka, że nie byłem jeszcze nad Bałtykiem, bo byłem w Bułgarii, we Włoszech, ale w, nad Bałtykiem jeszcze nie, więc taka ciekawostka. A tak jak mówię, że co roku staram się jeździć yy, gdzie indziej. Jak myślisz, czemu na przykład kibice Krakowi, Kraków i Wisły Kraków się nie lubią, jeśli są z jednego miasta? No to jest tak jak dzielenie y, pokoju z rodzeństwem. Y, ty chcesz mieć więcej tego pokoju, on chce mieć więcej i wtedy wybucha taki konflikt. Tak jak jest z Krakowem, że właśnie y, Wiślacy chcą, żeby cały Kraków był za Wisłą, kibice Krakowi tak, żeby cały Kraków był za Krakowem. No i z tego są takie bojkoty, bójki i tak dalej. i tak dalej. Myślę, że to chyba mm, głównie o to chodzi. Lubię. Mhm. Sticku osiemnaście. Czy masz jakieś gry na PlayStation Network? Nie, ale chciałbym sobie kupić Tokyo Jungle. Yy, ono kosztuje czterdzieści trzy złote z tego co wiem. Nie będę wam teraz opowiadał, o czym ona jest, możecie sobie wklikać na Google yy, Tokyo Jungle i ta gra jest naprawdę według mnie bardzo fajna i właśnie planuję sobie ją kupić. Lubisz basować? Yy, <laughs> nie, nie wiem, czy lubię basować, nic mi nie przychodzi do głowy, co to, co to znaczy basować, tak? Zatańczysz przy rytmie Gangnam Style. Nie, tak, zatańczysz przy rytmie chyba Gangnam Style powinno być. Yy, nie wiem, zobaczę, ale na pewno nie dzisiaj, nie? Awesome kropka P L. Jaka jest twoja ulubiona gra F P S? Medal of Honor Warfighter, choć jeszcze jej nie mam, mam jej dojść w poniedziałek. Na gram kropka p l taką informację otrzymałem, że gra mi przyjdzie w poniedziałek. Wczoraj, czyli w piątek została wysłana, przyjdzie w poniedziałek i myślę, że będzie gicior. Hami dwieście osiemdziesiąt. Czy zamierzasz kupić PlayStation Vita? Jak tak, czy, czy zrobisz unboxing? To pytanie pojawiło się w tamtym właśnie dwudziestym siódmym odcinku. Nie zamierzam kupić PlayStation Vita, więc unboxingu tej konsoli nie będzie.
Yy, Szmelc sto. Czy interesujesz się smartfonami? Tak, to jest jedno z moich też szerszych zainteresowań. Um, no przecież w końcu sam mam smartfona, tak? Więc pasowałoby się też tym zainteresować. Czy grały, czy grałeś kiedyś w grę World of Tanks? Nie grałem, ale znam kolesia, kolegę, który gra. Mm, ja w tej grze nie dostrzegam jakichś takich pozytywnych emocji, mm, więc, a ja, a jeśli nie dostrzegam pozytywnych emocji, to w taką grę nie gram. Tyle. Mario czterysta osiemnaście. Najstarsza gra, w jaką grałeś, jaka lata produkcji? Przede wszystkim G T A jeden, G T A dwa i G T A London. Nie, G T A jeden, G T A London i G T A dwa. Te trzy gry są chyba najstarsze, w jakie grałem. Oprócz tego dochodzi też Max Payne pierwszy. No jest takie trochę. Co myślisz o premium do Battlefield trzy? Czy dzieli graczy na biedniejszych i bogatszych? To ciekawe jest pytanie, powiem wam. Może to nie w takim właśnie kontekście, czyli na biedniejszych i bogatszych. Dzieli yy, graczy na tych, którzy kochają Battlefielda i tych, którzy lubią Battlefielda. Yy, albo nie lubią i mają. Bo na przykład ja sam yy, miałem wybór między Premium a Medal of Honor Warfighter. Uznałem, że Battlefield trzy jest trochę przereklamowany, nie wiem, czy przyznacie mi rację, według mnie jest trochę przereklamowany. Um, kupiłem Warfightera, a nie Premium i myślę, że nie będę żałował. Kaban Kabanos, co się stanie, jeżeli zjem płatki śniadaniowe na kolację? Takie pytanie mi się bardzo podobają, powiem wam szczerze. Um, wow, no co się stanie? Kurde, no nie wiem, tak sobie myślę, mm, no coś odwróconego, nie wiem, nie wiem, co by się stało, czy by mleko eksplodowało, nie wiem, tło. Okej, więc to było dzisiaj wszystko. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało. Yy, kolejne pytanie, jeśli takie macie, zadajcie je pod tym yy, filmem. No i co, ja się z wami żegnam. Do kolejnego zobaczenia. Pawik dziewięć dziewięć osiem. Cześć.